Siema, jedziecie? Fendzik jest do obejrzenia.
Najważniejsze to pytało.
Widać, że garażowany to nie był.
Dlatego on do kolorowania.
Pilna sprawa przelotowo właśnie z Francji. Tutaj w Polsce się zatrzymuje. No i taka szybka decyzja będzie. Albo biorę, albo jedzie dalej. To co? Jedziemy. Pożegnajmy się wszyscy. Pożegnajmy się. Dzisiaj nie będzie nic o J C B. <laughs> Nie bój się. To ten, co nie?
Grzesiek, kupiłeś.
To, to, to od razu trzeba brać, bo to już tak...
Wa Wajro.
Waj, wajro?
Wajro.
Tego, co szybciej z lawety zjedzie.
Najszybszego we wsi.
Najszybszego we wsi. Ile on ma godzin? Ile ma to godzin? pięć sześćset?
Ma pneumatykę. To najważniejsze to pytało.
Widać, że garażowany to nie był.
Dlatego on do kolorowania.
No, taki wy, wyblakły, co nie? Lekko. No, pneumatykę ma, a to jest to izobasa? Ten? Końcóweczka?
Tak, o, ma izobasa, no.
Do, trzeba zaraz pooglądać i wrócimy do tematu, bo zamiast oglądać będę nagrywał.
Wału z przodu.
Jak to rolnicy często potrafią buciki zmieniać? Nie ma. Nie ma, że boli. Żeby się dostać na tą pryzmę, widzicie to? To jest system uszczelnienia dachu. <laughs> A tam w oddali system wentylowania, już trochę nieco bardziej profesjonalny. Najpierw muszę się dostać do termometru. Tam kolejna taka e, rura wentylacyjna, taki system wentylacyjny. Zaraz wam wszystko pokażę. Schładzanie ziarna, wentylowanie ziarna jest po to, żeby takie ziarno po pierwsze zachowała swoje parametry, bardziej jeżeli chodzi o tamten browar po drugiej części hali, takie jak zdolność kiełkowania, natomiast tutaj bardzo istotne, żeby to ziarno się nie grzało. Oczywiście, jeżeli wilgotność jest za duża, no to to jest suszenie, prawda? Ale takie, tak jak w tym roku, bardzo wysokie temperatury w żniwa, ponad trzydzieści siedem stopni, skoszone ziarno ląduje na pryzmie, może się zacząć grzać. Ta temperatura tak szybko nie, nie, nie spada, dlatego żeby nie rozwijały się szkodniki, temperaturę musimy obniżać do dołu. Im niżej, tym lepiej. To z trzy metry tutaj mam w najwyższym punkcie. Bardzo prosty system. Co tu pokazuję? Tu jest zamienione temperatury są akurat, bo w środku pokazuje... Chwila.
Out. No to dwadzieścia jest w środku, na zewnątrz trzynaście stopni. O, proszę. Trochę mi się połamał, dlatego musiałem się ratować taśmą klejącą. Zmiana uprawy. Jęczmień browarny. To przydałoby się go sprzedać. Przydałoby się. No widzicie, na łączeniach jest kurczę problem gdzieś. Jakieś dwie małe dziurki. Tu jedna, tam druga. Bardzo niebezpieczne, jak się tego nie, nie dopilnuje. I, i zobaczmy, co tutaj w tej pryzmie się teraz będzie działo. Ja absolutnie nie będę tutaj z siebie robił jakiegoś eksperta od wentylacji i magazynowania, przechowywania ziarna, natomiast bardziej polegam na wiedzy osoby, która wiele lat pracowała, była dyrektorem w skupie, też jęczmienia browarnego między innymi. I na, ten, na tej wentylacji zna się bardzo dobrze. Od podszewki zna wszystkie problemy, jakie mogą występować. No i można powiedzieć, że to od niej właśnie jest ten system od Stefana. Podam namiary w opisie. System bardzo prosty. To znaczy mamy takie rury, które się wkręca ręcznie. Zaraz to zaprezentuję. I do takiej rury dajemy silnik, wentylator, który wyciąga ciepłe powietrze z pryzmy. I można powiedzieć, że ta pryzma jest wentylowana i obniża swoją temperaturę. Tak jak mówiłem wcześniej, im niższa, tym lepsza, bo nie rozwijają się szkodniki. A w przypadku jęczmienia browarnego zdolność kiełkowania też jest bardzo ważna, żeby to ziarno tej zdolności nie straciło, bo wtedy nie mamy browaru, a paszę. siedem dwieście motogodzin.
No, posiedzieć parę, parę dni przy nim i, i on go doprowadzi, trzeba umyć tapicerkę, trzeba umyć.
No.
To wszystko wypolerować. Problem.
Przecieki, tam chyba coś na górze, jakaś rurka cieknie. Tutaj też jakieś drobne pocenie się.
Pan opony ma względne.
Opony względne trochę za duże, powiem ci. Znaczy to jest tak jak w John Deere, co nie? siedemset dziesięć. No ale to... Już Mariusz mówił, że może się zamienić na mniejsze. Mi do ścieżek by mniejsze pasowały. E, Izobas jest, pneumatyka, to też jest ważne, bo często zdarza się, że nie ma we Francji.
Co mówisz, ma pneumatykę?
No pneumatykę ma, izobusa ma. No co? Co byście powiedzieli?
No do polerowania to, to faktycznie no wizualnie. O, siedem siedem trzydzieści. Może drugiego takiego przyjaciela John Deere'owskiego lepiej. No zjechać niestety nie możemy, bo kierowca się śpieszy, także sprzęt jedzie na wschód, dalej i no i dopiero chyba tam trochę go tam pod, podremontuję, a przyjedziemy i posprawdzamy wszystkie ciśnienia, tak żeby, tak żeby na pewniaka to zrobić, no bo w ciemno to brać, nawet za takie pieniądze w ciemno to brać to chyba teraz mi się nie widzi, nie wiedząc, co tam w tej skrzyni się dzieje, a wiadomo, trzeba dobrze go rozgrzać. Wałka z przodu nie ma. Akurat. To mi nie przeszkadza za bardzo. Manager. To jest manager. Pan manager. Po jakieś szczegółowe informacje zgłaszajcie się do Stefana. Ja ten system mam u siebie już chyba czwarty rok. Można powiedzieć, że od tego czasu skończyły się problemy ze szkodnikami, z gazowaniem, z powrotami aut, bo jakiś szkodnik wyszedł. No i wentylację czas, czas zacząć. Są też systemy mobilne, trochę mniej bezobsługowe, czyli stawiamy to i zasypujemy na płaskim magazynie. Są też takie mieszacze do całych pryzm, duże. Natomiast u mnie spokojnie wystarcza taki system kominów wkręcanych. Trochę trzeba się pobawić, żeby powkręcać, ale, no ale też takie nie jest to ciężkie. Później wentylator i wyciągamy to gorące powietrze ze środka, schładzamy i problem ze szkodnikami się kończy. Eee, wcale tak źle nie idzie. Chwilę odpoczynku, sorry, koszulkę mam z starszego brata. To taki szczypior jest i no i tak wyszło. No. A poza tym od mojego ślubu przytyłem dziesięć kilo. No te małżeństwa to są przyjazne yy, takiemu rozleniwieniu i no i te obiadki gotowane, no to no kto, no wiecie sami, no. Wiecie sami. Co wam będę gadał? Albo się dowiecie.
Odpalamy wentylację. I poszło. No i tutaj można powiedzieć od razu czuć, jak to ciepłe powietrze stąd wylatuje ze środka pryzmy. Ja tak jak mówiłem, ekspertem nie jestem, ale tutaj Stefan no, e, przez swoje doradztwo trochę mi pomógł. Raz, że powiedział, jaka temperatura tam powinna być, żeby się nie rozwijały szkodniki, a dwa, doradził mi, że w dzień drzwi od hali, od magazynów zamykamy, natomiast w nocy powinniśmy te drzwi otwierać i wtedy wentylować, wykorzystywać niższą temperaturę nocną, żeby to ziarno się schładzało. Czyli można powiedzieć raz tak przewiewnie, sama temperatura na zewnątrz, a dwa wentylacja, wtedy to ma najszybszy i najlepszy efekt. Tamten też miał taką tą kabinę na tych sprężynach?
No właśnie tak się patrzę, ja nie jestem.
Jakoś tak patrzę na to i, i się zastanawiam, czy też miał taką wersję amortyzowaną. Chyba że taka nowsza wersja, co ta po prawej. Tam kolega już zagląda. Trochę lepiej wygląda, co?
No tak minimalnie, le, lepiej pokolorowany.
Chyba jakiś, może trochę nowszy. Bardziej zielony. To świeży ciągnik mówisz? Ja. A ja tu jakieś stare graty szukam. To są sprzęty. Zobaczcie. To pięknie wygląda. No. No marzy mi się. Ale na razie muszę ta radzić sobie tym, co jest. No jeszcze widzowie zaczepili. Tylko że z nowym Fendtem. Nie z takim wyblakłym, jak ja szukam. Ale może kiedyś. Może.
Z jakichś tych firm polskich, czy tam ich, no to później przywożą tu nie obłamana końcówka, czy to, czy to. To, to chłopaki nowe skrzynki spawają, nie? I składają to, nie? A, a tu miałem ten.
Profi Plus. Profi Plus. Ach. Coś tu z silnikiem się dzieje. Jest chyba jakiś tłok podobno wypalony. A kurczę, ten, ten się dalej pali. Wyświetlacz. Akumulator zaraz pójdzie. O, jeszcze tył. Opony siedemset dziesięć. Obciążniki.
Wiesz, jak mamy takie op- opony przy John Deere?
siedemset dziesiątki mamy, tak. To jest praktycznie to samo. Bieżnik to jest ładny. Zapalić zapalił, ale kopci na biało. Mówią, że tam jest jakiś tłok wypalony. To jest biały dym. A tutaj to nie wiem. Ale tak ten, ten miga to, mruga. Nie, nie da się tym nic nawigować, nie wiem dlaczego. Sam ten jest wyświetlacz tutaj. Tylko chyba zastanawiam, czy na dachu jest po prostu włożona, czy, czy tylko jest przygotowany pod tą nawigację. Ale wydaje mi się, że chyba przygotowany. Albo coś ściągali. Eee, no. To Info Plus to też chyba jakaś opcja jest w tym Fendzie. Kurczę, ja tu nic kompletnie nic nie wiem. Z Fenda. Zielony jestem. Co to? Coś z tym. Z akumulatorem.